Cześć, siemanko, witam was bardzo gorąco, tutaj Torrent Zdobywcy Gier, a to jest kolejny szesnasty odcinek z The Talos Principle, gdzie przystąpi, przystąpimy do świata C dwa, ale zanim C dwa musimy odblokować to coś nowe. <laughs> To coś nowe, co się nazywa magiczną platformą, którą będziemy, będziemy mogli trzymać. Ale oczywiście zanim to, to najbardziej pojebana zagadka na, na wszechświecie, czyli Sigils of Elohim. I generalnie jestem w dupie. Nie wiem, gdzie to postawić w ogóle. Mały rebuild. <laughs> Mały... A... Może tak. Może na odwrót. I mamy w końcu. Udało się. Po dziewięciu minutach znaleźć prawidłową kombinację. Oczywiście jest ich więcej, tak? Ale ja zrobiłem taką. Więc mamy coś takiego. Więc to się transportuje do świata dwa, więc trzeba przejść teraz do świata dwa, co nie będzie...
Podczas swojej podróży zaszedłeś daleko i wiele się nauczyłeś.
Tam? Co to jest?
Służyłeś naszej sprawie z pełną wiarą. Oto nadaję ci imię błogosławionego i ukochanego.
Bez jaj.
Weź te przedmioty naszej potęgi, by wypełnić swoje zadanie i osiągnąć życie wieczne.
Dobra. Więc będzie nas czekał powrót w którymś odcinku. Będziemy wracać do tych etapów, gdzie były barierki. Były dodatkowe światy za tymi barierami, które na pewno nam odblokują srebrne sigile do wieży, żeby osiągnąć sam szczyt. Gwiazdki nam w pewien sposób pomagały w tym. Macham, macham. Dobra, chyba jest ok. Eee, bazerki na cmentarzu. Czy to jakieś, nie wiem, nawiązanie? Ho. Nie, nie. <laughs> Nie, nie, nie bardzo. Mogę sobie bazerki popychać. A, dobra.
Szybko, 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 szybko! A, to samo. Tajemnicza misja w odbijanie. Trzeba będzie to gówno jakoś synchronizować ze sobą. Dobra. Walka z czasem! Ha, jestem. <laughs> Nie chce mi się wierzyć, że takie było rozwiązanie, ale jest. Ja w wiele rzeczy nie wierzę w tej grze, <laughs> więc... Jak na przykład w ten cmentarz. Dobrze. Kolejny quest to roszpunka. <laughs> Jeszcze lepiej. Jest, sigil na górze. O, po angielsku. Miało być po, po, po angielsku. Czemu mi się polski włączył? Jezu, nagrywarka i jeszcze ten. Bullshit. Aha. Aha. Będziemy mieli masę heksahedronków. Szanowni Państwo. I wyczuwam właśnie teraz, skoro mamy do dyspozycji pudełka, to może być jakiś secret schowany. Na przykład tu można by się dostać. Tu schodki. Podejrzany, dobra. Jak się tego używa? Aha. No to nagrajmy coś z użyciem tego czegoś, tylko <laughs> za bardzo nie wiem, co to miałoby <laughs> robić.
Aha! Rozumiem. Kurde, rozumiem. I teraz będziemy robić piramidkę, żebym mógł podnieść pudła. S- tylko to musi być chwila jakoś dobrze zrobione. Weźmy... O, niech tymczasowo. I teraz tak. Nagrywamy. I teraz chyba będę mógł postawić na tym? Nie wiem, coś nie bardzo to do mnie dociera. Czy takie było założenie? A! O, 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 o! No, wcześniej wskoczyłem na ciebie. Potrzebuję dwa. Ale tak, mogę tu wskoczyć chyba na niego. Takie miałem wrażenie. Ale chwila! Przecież ja już tutaj mam rozwiązanie. Aha, nie, nie mam. <laughs> Mam, ale nie mam. To jest ten problem tego wszechświata, bo przecież mógł, jak mi stanie tu... <laughs> Muszę jeden element tu przytargnąć. Ale nie mam kompletnie <laughs> pojęcia, w jaki sposób. Okej. Idę do góry. Tu otworzę na chwilę. Musimy znaleźć, kurde, dobre, prawidłowe użycie tego czegoś, co się nazywa platformą, bo ja nie widzę na razie zbytnio... Czemu to ma, czemu to ma służyć? A? I spadło.
Dobra, o, co ja już wiem.
Jeżeli prawda sama się nie ujawni, czasami najlepiej poszukać jej w innym miejscu.
Gówno prawda. <laughs> Ja już wiem. Ja już, <laughs> już, już, już poczu poczułem to. I'm feeling this. Tylko niepotrzebnie byłem przy tej pieprzonej drabinie. O co chodzi? Nagrywam się tak z trzydzieści sekund. Wychodzę do góry, żeby stanąć. Jeszcze tak dodatkowo czas. Ja już jako normalny, nie jako nagrywarka wskakuję na to. Zabieram jedną, jed, jed, jeden, jeden, jedno pudło i kładę na tej platformie. Potem znów wchodzę do góry i je zabieram. To jest mój plan na dziś. Ładne góry. Tak przy okazji. Dobra, starczy. Więc teraz nie spieprzmy tego. A więc tak, kładę... Dw... Kurwa! Tu. Spadam. Kładę. Haha! To teraz czekamy na niego. Czekamy na bota. Chodź, chodź tu, kolego. Znaczy, chodź tu ja. Chodź tu ja mi potrzymasz. O, o, o. Odblokowano osiągnięcie na rzecz. Fajny kościół, tak by the way. A tu jest jeszcze schowane. Jeszcze jedno wiaderko, więc zostawiam znajomym, na przykład Karbonowi wiadomość. Więc schowane nie. No to kolejny quest. Krótka ścianka. Czyżbyśmy mieli w, ko w końcu prawidłowo przetłumaczone wszystko? Jeżeli chodzi o chociażby o nazwy puzzli, które musiałem czasami sam kombinować, wymyślać. <laughs> Znowu? Znowu zabawa w podtrzymywanie. Q R kod. Pies. A! <laughs> Użytkownika dog przetłumaczyli jako pies. Nie mogli zostawić normalnie już dog jako pseudonim kogoś. Tylko musiał być pies. E, o co tu chodzi? Na cholerę ten fragment tu jest.
Dlaczego jest taka ścianka? Czy to ma jakieś znaczenie z podnoszeniem się? O! <laughs> Nie będzie tak łatwo. Ale mam koncepcję. Tak, i o to chodzi, Boże Święty. Powaliło ich. Muszę mieć perfekcyjny timing. Będę musiał stanąć na tej platformie i mam nadzieję, że nie będę musiał delikatnie ster- <laughs> sterować, ale generalnie muszę się gdzieś tutaj przenieść. Wskakuję tu. Czekamy chwilę. I teraz musimy się zabrać na drugą część. Jesteśmy tu. Mam nadzieję, oby było przyklejenie się, bo jak by... będzie przerąbane. Dobra, szybko, szybko biegiem. Tam, tara, tam, tam, tam. Błagam. Tak, idzie ręcznie, dobra. Znaczy z automatu. Więc trochę mniej do roboty. Jesteśmy tu. Czekamy, aż nam przyjdzie. No to jednak przydaje się do czegoś. Ale zo- czy wy to słyszycie? Tam coś się kryje. W tym budynku. Słyszę coś, co... Brakujący wen... Brakujący ten... Wentylator. A teraz, teraz trochę ucichł. Dobrze. Kolejny quest. Rów i płot. Jeszcze jedna ścianka, tak na wszelki wypadek, nie? Jednak będzie taki sens tego. O! What the fuck? A, pewnie z... żeby znowu na platformę wejść. Ani Q R kodu, nic. Okej. Czyli tak. Trzeba się podnieść? A! Perfect timing? Hmm. Wskakuję na niego.
I teraz muszę chwycić konektor, włączyć go, żeby móc przejść. Zabieram ze sobą. Co jest? Nie nagrało mi? Dobra, styknie. Tak. Stryk. Stryk. O kurczę. Chyba mam pomysł. Więc teraz tak, bierzemy... Czekamy. Trochę dłuższy odstęp czasu, ponieważ coś muszę tutaj koniecznie wykonać. I wcześniej mi to nie wpadło do głowy, nie wiem czemu. Że przesiedziałem nad tym questem pół godziny. Ale to jest właśnie Talos. Talos jest od tego, by myśleć, główkować, że aż głowa boli. Niektóre są proste, niektóre są chytre, niektóre są w chuj ciężkie. I teraz tak, bierzemy pudło, poprosimy, żeby nam przetransportował i bezpośrednio poprosimy o to. I chy- chyba ja jestem niepotrzebny. Tak mi się wydaje. Bo już jest wyżej. Haha. Dzięki.
Stajesz się mądrzejszy, ale bacz na pokusy.
Dobra, dobra, ale ja chcę gwiazdkę. I co nam tutaj zostało? To, co to jest? Wow.
Money. Money. <laughs> I'm rich. <laughs> Money. <laughs> Money, money, money. Woohoo. Yeah. Ooh, money.
What the F?
Rich.
O.
<laughs> Money. Money.
Fajny secret. <laughs> O Boże. Nudziło im się ewidentnie w tym kościele.
No dobra, a tu? A tu jest zamknięte. Nie ufam mu. Ha, co ja tutaj robię? Już wam mówię, jak się tutaj dostałem. Otóż zrobiłem ten sam krok co wcześniej, czyli zamiast tam iść do tej ścianki, podeszłem tutaj, nagrywając się i od razu stając. I jestem tutaj. Co ciekawe, nie ma na początku były słowa, bla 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 bla, słowa są słowami. Więc to, co chcę zrobić, to się trochę wycwanić, ale nie jestem pewny... A mogę. Generalnie <laughs> chcę zrobić coś takiego. Aaaa. Nie, tylko nie spaść. <laughs> Byle nie spaść. Ponieważ wcześniej udało mi się tu skoczyć. Generalnie. O, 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 o! Nie wiem, dlaczego teraz nie mogę. Ale generalnie taka moja koncepcja właśnie, żeby trochę zbugować grę. Nie wiem, czemu mnie nie chce teraz puścić. Wyjść jej trochę naprzeciw. Kurwa, spadłem. Będzie potrzebny mega timing. Ponieważ zauważyłem, że tutaj rośnie normalna trawa. Idzie ścieżka, która prowadzi tam, więc może po prostu przeskoczę przez tą ściankę. Jak to zrobię? A nie tak. Nie wiem, może tak poskaczę trochę. O, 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 o. Stanę tu, wtedy ja będę mógł tutaj wskoczyć i teraz dopiero sobie poskaczę trochę, żebym mógł w końcu przejść przez to i zobaczymy, czy się uda. What the f... Co? Czemu mi się samo wyłącza? Jakaś nowa funkcja? Dobra. Stań. I poskaczemy. I styknie. O, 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 o. <laughs> Motherfucker! No i... <laughs> Ja pierdolę. Taka prosta, a taka ciężka. Gdybyście... Ja bym miał zegar. Tak jak wcześniej miałem w poprzednich odcinkach, go wyłączyłem, bo on czasami szwankuje, jak do-, zresetuję misję. Ja pierdolę. Tyle czasu się dupiłem. Zeszło mi przynajmniej półtorej godziny, żeby rozstrzygnąć. I nie wiem, po co ja się bawiłem w te pudła, skoro rozwiązanie było takie banalne. Ale słuchajcie, mamy to za sobą, więc możemy przejść do trzeciego świata, ale to dopiero w następnym odcinku. Dobrze, że nie będzie rekordera. Dlatego też to tyle. Trzymajcie się, cześć.